Dzień dobry widzowie, wstajemy. Dzisiaj krótka opowieść teatralna o mocy podwójnego espresso. Będą bowiem dwa dzieła Augusta Strindberga zbite w jeden tytuł teatralny. Będą też dwie aktorki wcielające się, uwaga, w aktorki i będzie dziewczyna spadająca z nieba. Witam w Teatrze imienia Stefana Jaracza w Łodzi i zapraszam na spektakl Gra w Strindberga w reżyserii Roberta Latuska.
Panna młoda czytała pismo humorystyczne, a pan młody grał ze świadkami w bilard. I jaki będzie ciąg dalszy? Zakończenie.
Co się dzieje? Próba jakaś? Co tu robisz? Z nieba spadłaś?
To trochę teatr w teatrze, dlatego że dzisiejszy twórca teatralny, wieloletni aktor Teatru imienia Stefana Jaracza w Łodzi, ale również reżyser Robert Latusek stara się dotknąć i przefiltrować przez swoją wrażliwość to, co zostawił nam August Strindberg, ten szwedzki twórca, no nie bez powodu przecież nazywany ojcem współczesnego teatru. Mamy więc tutaj próbkę pokazania tego, że świat, choć gorzki i pełen pułapek, ma również jakieś iskry piękna. Są przecież powody, dla których kwiaty wyrastają z błota. To są słowa samego Strindberga. A my dzisiaj sprawdzimy, czy tutaj, na tej łódzkiej scenie, zakwitną. W grze snów córka boga Indri schodzi na ziemię, aby pomóc ludziom. W jednoaktówce pod tytułem Silniejsza poznajemy historię dwóch kobiet, aktorek rywalizujących ze sobą nie tylko na gruncie zawodowym. Poruszane są tu tematy zdrady i rywalizacji o mężczyznę. Autor reżyserii i adaptacji łączy oba te dzieła Strindberga w jednym spektaklu. Tak powstaje jego Gra w Strindberga, która ma być próbą zmierzenia się z ciężarem ludzkiego przeznaczenia oraz tajemnicami duszy i serca. W spektaklu grają dwie aktorki, Agnieszka Kowalska-Bednarz i Sara Lityńska.
Nigdy nie rozumiałam tych dyrektorów. Mają aktorkę w sile wieku, a zatrudniają nie wiadomo kogo. Palisz?
Tego pani szuka?
Nie czyta się czyichś egzemplarzy.
Nie ma końca. Walka między przeciwnościami tworzy siłę.
Bardzo trudne do pokazania w spektaklu teatralnym, prawda? Tutaj sobie jeszcze bardziej to zadanie utrudniono, wprowadzając choćby mało wyszukaną muzykę, będącą na przykład tłem dla słów Boga. Trudno też było odczytać metaforyczne znaczenia rekwizytów użytych w tym spektaklu. Można powiedzieć, że przedstawienie to uratował teatr jako forma sama w sobie. Spektakl wystawiono na szczęście na małej scenie. Widz miał więc możliwość bardzo bliskiego funkcjonowania przy dwóch wspomnianych świetnych aktorkach. I to one uratowały ten spektakl i to dla nich warto tutaj przyjść. Przyznajemy temu spektaklowi dwie gwiazdki na pięć.
Przestraszyłaś się. Myślałaś, że cię chcę zastrzelić, co? No słowo daję, że tak pomyślałaś.